Obejmij się dłońmi, połóż dłonie na swoich barkach, łokcie przyklej do ciała, napnij mocno całą sylwetkę, brzuch oraz pośladki. Zacznij od zgięcia odcinka piersiowego. Później przejdź do zgięcia bocznego, wyprostu, zgięcia w drugą stronę. Wykonaj 5 obrotów w jedną i 5 obrotów w drugą stronę. Postaraj się, aby ruch był wykonywany tylko w odcinku piersiowym.